Bądź cyberprzezorny. Słuchaj Radia Zachód. Co tydzień porady i sugestie, jak bezpiecznie korzystać z internetu. Cyberprzezorny.
Dzisiaj w naszej audycji na temat bezpieczeństwa w internecie i nie tylko porozmawiamy o tym, jak ustawić bezpieczną domową sieć Wi-Fi. Ja mam przyjemność dziś na ten temat porozmawiać z naszym ekspertem do spraw cyberbezpieczeństwa, Kuba Derda. Dzień dobry.
Dzień dobry, Piotrze, dzień dobry Państwu.
Przed nagraniem tej audycji rozmawialiśmy o tym, że zwykle kiedy dostajemy taki router do domu, no to niewiele przy nim robimy. Przychodzi test technik, ustawia ten router i my po prostu na nim sobie działamy bezprzewodowo czy przewodowo, przeglądając internet na różnych urządzeniach. Ja na początek chciałem Ciebie zapytać, co może się stać, jeśli nie mamy odpowiednio zabezpieczonej domowej sieci Wi-Fi?
Stać się może wiele. Nasza branża znana jest z tego, że kreśli czarne scenariusze, co faktycznie może się wydarzyć i na dobrą sprawę my jesteśmy mistrzami w tym, w przewidywaniu pewnych rzeczy, bo musimy wiedzieć, co się stanie, żeby się przed tym dobrze zabezpieczyć. No i z tego, co, Piotrze, mówisz, najbardziej, no tak naprawdę największym zagrożeniem z naszej perspektywy może być nieautoryzowany dostęp użytkowników, których my nie znamy, którzy w sposób nieuprawniony korzystają z naszej lokalnej sieci, domowej bądź firmowej czy organizacyjnej i w ten sposób uzyskują dostęp do zasobów, które w niej się znajdują, w czysto aktywnych zasobów sieciowych i mogą w tym celu ten nieautoryzowany dostęp wykorzystać do bardziej niecnych celów. Czy to do przechwytywania haseł, do przechwytywania loginów, do podsłuchiwania, do ataków typu man in the middle, czy w ogóle w najbardziej destrukcyjnym scenariuszu, w ogóle do unieruchomienia całej naszej sieci lokalnej.
Wspomniałeś tutaj słowo klucz, czyli hasła. I o nie chciałem zapytać, bo we wszystkim, co nas otacza, tam gdzie jest internet, gdzie jest sieć, gdzie są połączenia, bardzo ważne są hasła. No i chciałem zapytać o zmianę tych haseł. Dlaczego oprócz tej zmiany hasła do samej sieci Wi-Fi, również zmiana hasła administratora w naszym routerze jest ważna?
Hasło do naszego urządzenia, do użytkownika typu administrator naszego urządzenia brzegowego, czy też routera sieci Wi-Fi, to taka troszeczkę klucz do sejfu w domu, bo hasło do samej sieci Wi-Fi to takie troszeczkę klucz do bramki w naszych drzwiach od domu, a hasło do routera to taki klucz do sejfu, czyli w pewnym sensie znaczenie tego hasła jest dużo większe, bo ktoś, kto w sposób nieuprawniony pozna to hasło do naszego sejfu, którym jest urządzenie brzegowe, czy też router Wi-Fi w przypadku tej rozmowy, może dokonać takich zmian rekonfiguracyjnych naszego urządzenia, które albo będzie wpływać na codzienne funkcjonowanie naszej sieci, czy też podstawiać jakieś niechciane przez nas strony internetowe na przykład, czy coś, albo w ogóle może tą sieć unieruchomić w sposób destrukcyjny.
Mhm.
Więc traktować należy te hasła do urządzenia brzegowego raczej jako bardzo krytyczny zasób naszej sieci lokalnej.
Tym bardziej, że podczas logowania do takiego panelu administratora, wykorzystując oczywiście nasze urządzenie, na przykład laptop, kiedy już mamy podłączony router, to trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że admin i login najczęściej jest taki sam i może brzmieć właśnie, chodzi o hasło, może brzmieć tak samo, czyli admin, admin, tak?
Tak, najczęściej tak bywa
I trzeba pamiętać, żeby to zmienić.
w domyślnych ustawieniach i niejednokrotnie zdarzają się sytuacje, że w praktyce my obserwujemy niezmienione hasła. No, sytuacja z niedawnej naszej codzienności, ten atak związany z incydentem w obszarze energetyki w naszym kraju.
Mhm. Mhm.
Ja przeanalizowałem raport, który wystawił CERT Polska związany z tym incydentem.
To było pod koniec roku, tak? W Polsce.
To było pod koniec roku. To był okres między świętami a Nowym Rokiem, dokładnie 29 grudnia 2015 roku, 25 roku, przepraszam, minus 10 lat.
Mhm. Tak. Mhm.
I faktycznie głównym punktem wejścia, poza tym, że osoba atakująca wiedziała, z czym ma do czynienia, wiedziała, z jakich urządzeń korzysta i jakie urządzenia atakuje, to największym tak naprawdę zarzutem były domyślne hasła do sterowników paneli fotowoltaicznych czy generalnie infrastruktury krytycznej, no w tym przypadku.
Mhm. To była infrastruktura energetyczna w tej sytuacji konkretnie.
Tak, i mogło to doprowadzić do blackoutu tak zwanego, gdzie rzesza ludzi, nie pamiętam dokładnych liczb, to chyba rząd wspominał, że to może być około 500 000 osób, mogło w danym momencie stracić dostęp do energii elektrycznej.
Mhm. Mhm.
A musimy pamiętać, że w tamtym okresie były to dość duże mrozy i na pewno mogłoby to wpłynąć na pewną destabilizację naszego państwa.
Mhm. Teraz wrócimy do naszych domowych routerów. Co to jest serwer DNS i z jakiego powinniśmy korzystać w naszej domowej sieci Wi-Fi?
Generalnie sieci komputerowe funkcjonują w oparciu o pewne protokoły komunikacyjne.
Mhm.
I to zawsze jest związane z jakimś kodowaniem, dekodowaniem i przetwarzaniem informacji na wartości bitowe. No i te wartości bitowe najczęściej przedstawia się też jako liczby.
Mhm.
I każdy host w sieci, czy to komputer, czy to firewall, czy to router, czy generalnie inne urządzenia aktywne, identyfikowany jest w tej sieci przez adres IP. To jest taki zbiór, najczęściej w wersji czwartej, zbiór czterech liczb oddzielonych kropkami.
Mhm.
I nie jest to w naszym ludzkim mniemaniu wartość, którą łatwo zapamiętać. I dlatego, no,
A ja teraz mam do ciebie pytanie, bo mi się coś teraz przypomniało. Nie wiem, czy dobrze pamiętam.
i po to są nam serwery DNS też, żeby do tego zmierzałem w tej wypowiedzi, że serwery DNS zamieniają nazwy, które my wpisujemy na przykład w przeglądarkę internetową, typu, no nie wiem, stronę internetową Radia Zachód czy inną.
Aha. Mhm. Mhm.
To jest pewna nazwa domenowa, którą serwery DNS tłumaczą na adres IP, czyli na tą wartość liczbową, którą trudno zapamiętać. I do tego służą DNS.
Ja właśnie zapamiętałem, nie wiem, czy dalej ten adres DNS jest aktualny do DNS-ów googlowskich 8888 i drugi 8844.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, to są DNS-y googlowskie.
<laughs> Mhm.
Jest jeszcze kilka bardzo popularnych.
OpenDNS, Cloudflare.
Tak, też są OpenDNS-y, Cloudflare'owe.
Mhm.
Dobrze ci się, Piotrze, świta. I to są popularne serwery DNS-owe, które są ogólnodostępne w internecie i z których może skorzystać każdy. I serwery DNS-owe najczęściej konfiguruje się bezpośrednio na komputerze użytkownika. To jemu trzeba wpisać, z jakiego serwera DNS-owego ma korzystać.
Mhm.
Można to robić w mniej bądź bardziej automatyczny sposób i najczęściej robi się to z wykorzystaniem jeszcze serwera DHCP. Jak nasz komputer podłącza się do sieci, on musi uzyskać jakiś adres IP, no to w ten sposób uderza do serwera DHCP i w tym momencie możemy też z poziomu serwera DHCP wymusić i rozdać konkretny serwer DNS, z którego dany host w sieci naszej lokalnej ma korzystać.
Mhm. Mhm.
No i możemy właśnie w ten sposób, są też bardzo, ja sobie zapisałem tutaj, są też bardzo takie bezpieczne serwery DNS-owe, na przykład blokujące treści związane z malwarem, czy czysto treściami dla dorosłych, tak to bardzo delikatnie określę.
Mhm. A jakie to na przykład są? Mhm.
Cloudflare przygotował takie specjalne serwery DNS-owe i one mają dedykowane adresy IP.
Aha.
I na przykład te blokujące treści związane z malwarem, To już, które to są treści, czy generalnie to, co może być zaklasyfikowane jako malware, to już dostawca, czyli Cloudflare, pilnuje.
Mhm.
I te serwery DNS-owe znajdują się pod adresami 1112 albo druga sztuka to jest 1002. To są takie dwa bardzo popularne adresy serwerów DNS.
Mhm.
Są też blokujące od razu treści związane z malwarem, jak i z treściami dla dorosłych. I to są też kolejne bardzo fajne do zapamiętania adresy IP, to jest 1113 oraz kolejny adres to jest 1003.
Mhm.
I to są takie Cloudflare'owe, najbardziej popularne, bezpieczne serwery DNS-owe.
Jak już jesteśmy w ustawieniach naszego domowego routera i Państwo na przykład sobie zmienią te DNS, o których rozmawiamy, to przejdźmy do kolejnego tematu, do protokołu szyfrowania. Jaki jest obecnie najbardziej bezpieczny, jaki jest ten obecnie najbardziej standardowy? Bo mówimy tutaj o technologii WPA.
No to teraz poruszamy kwestię czysto związaną z samą komunikacją między naszym urządzeniem aktywnym a routerem Wi-Fi na przykład.
Mhm.
I do tego właśnie służą te protokoły z rodziny WPA. W tym momencie od 2018 roku najbardziej aktualną wersją protokołu WPA jest wersja trzecia, WPA3.
Mhm.
I w największym skrócie protokół ten funkcjonuje na zasadzie szyfrowanej komunikacji od użytkownika do urządzenia brzegowego, czyli 1 do 1. Negocjowany jest klucz transmisji, który jest symetryczny, czyli jest taki sam dla urządzenia komunikującego się z routerem, jak i dla routera. I w ten oto sposób mamy do czynienia z kryptografią też, konkretnie już z kryptografią symetryczną, gdzie nadawca, jak i odbiorca mają ten sam klucz szyfrujący i przy jego pomocy są w stanie tą komunikację sobie odszyfrować, odbezpieczyć bądź zabezpieczyć.
Mhm. A jeśli wchodzimy na ustawienia naszego routera i widzimy, że tam jest zaznaczony standard WPA2, to mamy się czym martwić, czy on jest dostatecznie bezpieczny?
W tym momencie, jeśli nie ma jeszcze, bo musimy pamiętać, że to jest nowy standard, WPA3 jest nowym standardem, jeśli nie ma opcji, nie ma wyższej opcji WPA3, no to WPA2 wciąż jest akceptowalnym standardem o wymaganym poziomie bezpieczeństwa.
Mhm. Mhm.
Czasami w ustawieniach naszego routera pojawia się nawet hasło WPA2-AS.
Mhm.
I tu jest bezpośrednio informacja, z jakim algorytmem szyfrującym mamy do czynienia, bo w tym przypadku to jest algorytm AES, najczęściej z kluczem o długości 192 bity. I musimy pamiętać, że im dłuższy klucz szyfrujący nasze dane, tym ta komunikacja jest bardziej bezpieczna, bo dany klucz szyfrujący jest trudniej złamać. Wpływa to na wydajność takiej komunikacji, na szybkość porozumiewania się, ale w tak nieznacznym stopniu, że to są tak nieduże dane, a my mamy już tak duże moce obliczeniowe w naszych urządzeniach, że im dłuższy jest ten klucz, tym w sumie lepiej.
To teraz chciałem zapytać, w zasadzie kończy nam się czas, więc muszę jeszcze o jedną kwestię zapytać. Rozgłaszanie SSID. Brzmi skomplikowanie, ale dlaczego warto rozważyć wyłączenie tej opcji? Ja może troszeczkę naprowadzę. Każdy z nas, jak korzysta z internetu, to ma przypisaną nazwę. Tę nazwę można sobie zmienić, prawda? Jeśli wyszukujemy sieć Wi-Fi, to tam nam się pojawiają sieci naszych sąsiadów, między innymi jest nasza sieć, ale możemy też zrobić tak, żeby w ogóle ta nasza sieć nie była widoczna dla sąsiadów. O to w tym chodzi. Jak to zrobić?
To ja tak prostym językiem jeszcze wytłumaczę, na czym polega ten mechanizm.
Mhm.
Najzwyczajniej w świecie, żeby zidentyfikować, że nasz router Wi-Fi rozgłasza naszą sieć, a nie jest to na przykład sieć naszego sąsiada, czy zupełnie jakaś inna niepożądana, on przy pomocy SSID transmituje identyfikator, który można zmienić. I to może być nasza sieć domowa, my ją możemy nazwać w dowolny sposób.
Mhm. Mhm.
I po to właśnie rozgłasza się SSID, żebyśmy łącząc się do danej sieci Wi-Fi mogli rozpoznać, która to jest. Czy to jest nasza, czy nie.
Mhm.
I dlaczego mamy ukrywać identyfikator SSID?
Mhm.
Czasem może się tak okazać, że sieć jest słabo zabezpieczona, albo chcemy w ogóle ją ukryć, że jej nie ma w danym miejscu, bo jest to, nie wiem, sieć związana z urządzeniami IoT, czyli czysto z internetem rzeczy i chcemy na przykład ukryć, że ta sieć w ogóle nawet nie istnieje i ktoś, kto jest laikiem w tym temacie, nie będzie mógł w prosty sposób ją odnaleźć.
Mhm.
I w tym momencie SSID się ukrywa i żeby takie urządzenie IoT podłączyć do tej sieci ukrytej z ukrytym rozgłaszaniem SSID, trzeba bardzo wyraźnie wpisać, jaka jest nazwa tej sieci i konkretne hasło do tej sieci, nie? I to jest takie zabezpieczenie przed niepożądanymi atakami dość mniej, bardziej przypadkowymi, o tak to bym określił, że dość mniej wyrafinowanymi.
Mhm.
O.
To na koniec zadam takie pytanie podsumowujące. Jeśli mam do czynienia ze słuchaczami, którzy nic do tej pory nie robili ze swoim routerem, nie wchodzili w ustawienia, nie zmieniali, nie logowali się do panelu administratora, czy powinni coś zrobić?
Mhm.
Czy rzeczywiście, jeśli technik przychodzi, ustawia nam, działa, to nic z tym nie robimy? Czy są pewne elementy, o których dzisiaj tutaj chociażby wspomnieliśmy, które wymagają naszej interwencji?
No zawsze, no to od czego zaczęliśmy rozmowę na dobrą sprawę, to możemy zmienić hasło dostępowe do tego routera. Najczęściej jest to użytkownik jakiś administracyjny, czy to jest admin, najczęściej admin bądź root.
Mhm.
I temu użytkownikowi jakieś nadawane jest domyślne hasło. Albo ono jest na urządzeniu, albo dostajemy w postaci jakiejś innej zapisanej, jakiejś karteczki czy czegoś.
Mhm. Zawsze będziemy widzieć informacje, co musimy wpisać, prawda?
Dokładnie tak. I warto temu użytkownikowi zmienić na losowo wygenerowane hasło. Może być dłuższe, może być krótsze, ale w jakimś bezpiecznym miejscu warto je sobie zawsze zapisać, żeby się go nie zgubiło, bo najzwyczajniej w świecie utracimy kontrolę nad naszym urządzeniem. I wtedy będzie konieczna interwencja technika, który takie urządzenie przywróci do ustawień fabrycznych i na nowo skonfiguruje je pod potrzeby dostawcy internetu.
I to jest chyba najważniejsze. Bądźmy świadomi tego, że mamy możliwość dokonywania zmian w naszych domowych sieciach Wi-Fi, w naszych routerach.
Mhm. No i oczywiście jeszcze ja też dopowiem, no, rozmawialiśmy przed audycją o aktualizacjach urządzeń naszych.
Mhm.
No, w przypadku dostawców internetu warto sprawdzić, czy są dostępne automatyczne aktualizacje.
Mhm.
W bardzo dużej praktyce takiej inżynierskiej naszym czasami te automatyczne aktualizacje nie są zalecane, ale w przypadku dostawcy internetu warto pilnować, czy są wypychane poprawki.
Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas. Ja miałem przyjemność rozmawiać o bezpiecznych sieciach domowych Wi-Fi z Kubą Derdą, ekspertem do spraw cyberbezpieczeństwa. Dziękuję Ci.
Dziękuję, Piotrze, dziękuję Państwu.
Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.
Bądź cyberprzezorny. Słuchaj Radia Zachód. Co tydzień porady i sugestie, jak bezpiecznie korzystać z internetu. Cyberprzezorny.